Jesteśmy w Hiszpanii i idziemy do restauracji, jakiej w Polsce jeszcze nie było. Restauracja już jest otwarta jak piętnaście minut, trochę się spóźniamy. Autko zaparkowane. Ceny wam pokażę trochę później. Mówiąc, to masz restaurację, gdzie płacisz tylko za wejście. Czyli jak wchodzisz, płacisz raz i sobie jesz co chcesz, wybierasz co chcesz. W poprzednim razie zapłaciliśmy za kolę trzy pięćdziesiąt. Nie wiedzieliśmy, że się płaci tylko za napoje. No w sumie wiedzieliśmy, tylko nie wiedzieliśmy, że są takie ceny. Zamówiliśmy sobie wodę, woda kosztuje też drogo, trzy euro. Żona już zamawia, co będzie jeść. No i pierwszą porcję mamy takie cuda. Kolejne nasze zamówienie. Nawet słodkie sushi mają. Takie jedzenie mają. Nie wiemy, co to jest, ale wygląda ładnie. Mają nawet sushi z mango. Przez przypadek zamówiliśmy trochę ostre jedzenie. No zdarza się. Hiszpańskiego nie znamy. Nawet takie sushi, które nie wiem, jak się nazywają. Ale są dobre. No szczerze mówiąc, takie sushi jeszcze nie jadłem. Ups. Ale zjemy go. No, cash. Gracias, gracias. Cóż, zjedliśmy i teraz mogę wam powiedzieć o cenach. Ceny, jak widzicie, z samego rana jak przychodzisz od trzynastej do tam nie pamiętam, chyba do szesnastej czy do piętnastej, płacisz za dorosłą osobę osiemnaście dziewięćdziesiąt. Za dzieci płacisz trzynaście, trzynaście dziewięćdziesiąt. Później cena wieczorem i cena w weekendy. A tutaj widzicie jedzenia, jakie możecie, możecie zjeść za, za te pieniądze. Napiszcie w komentarzach, czy się opłaca i czy byś spróbował taką restaurację w Polsce. Paragon wygląda tak.